Cała Polska wstrzymuje oddech. Zenon Martyniuk, niekwestionowany król disco polo, artysta uwielbiany przez miliony, idol prostych ludzi i symbol sukcesu, po raz pierwszy od miesięcy przerywa milczenie. Powód? Skandal jego syna, Daniela Martyniuka, który wstrząsnął opinią publiczną i doprowadził do rodzinnego kryzysu, jakiego nikt się nie spodziewał. To, co miało być tylko chwilową aferą, przerodziło się w dramat dwóch pokoleń. Dziś Zenon mówi wprost: to koniec mojego milczenia. Słowa, które rozeszły się po całym kraju niczym grom z jasnego nieba. Zenon Martyniuk to postać, której nie trzeba przedstawiać. Jego przeboje, takie jak Przez Twe oczy zielone czy Życie to są chwile, zna cała Polska. Od lat uosabia sukces, radość i rodzinne wartości. Był wzorem skromności i stabilności. Kimś, kto unikał skandali, mimo że jego syn Daniel wielokrotnie przyciągał uwagę mediów swoim burzliwym życiem. Ale teraz, po ostatnim incydencie na pokładzie samolotu, który doprowadził do publicznego upokorzenia rodziny Martyniuków, nawet Zenon nie potrafi już milczeć. Według informacji, które obiegły polskie media, artysta ma być głęboko rozczarowany zachowaniem syna. W rozmowie z jednym z tabloidów miał powiedzieć: to nie ten syn, którego wychowałem. Te słowa w jednej chwili stały się cytatem dnia, powtarzanym w radiu, telewizji i mediach społecznościowych. Internauci nie mają wątpliwości. Coś pękło w rodzinie Martyniuków. Dla wielu to symboliczny koniec epoki, upadek idealnego wizerunku ojca i syna, który przez lata był częścią kultury disco polo. Reakcja opinii publicznej była natychmiastowa. Jedni współczują Zenonowi, pisząc: żaden ojciec nie zasługuje na taki ból. Inni z kolei uważają, że artysta zbyt długo chronił swojego syna, a teraz płaci za lata pobłażania. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy, memów i nagłówków. Zenon odcina się od Daniela, rodzinny dramat Martyniuków, król disco polo bez następcy? Tymczasem bliscy muzyka ujawniają, że decyzja o odcięciu kontaktu z Danielem nie była łatwa. Zenon miał przez długi czas walczyć z samym sobą, rozdartym między miłością ojca a odpowiedzialnością artysty, którego nazwisko stało się marką. Dla niego to nie tylko syn, to część jego historii, ale też ciężar, który może zniszczyć wszystko, co zbudował, mówi anonimowe źródło z otoczenia Martyniuka.
W środowisku muzycznym zawrzało. Artyści, menedżerowie i fani komentują każde słowo, każdy gest Zenona. W telewizjach śniadaniowych temat Martyniuków stał się codziennym punktem dyskusji, a eksperci od wizerunku mówią wprost: Zenon walczy o przetrwanie, o swoje nazwisko, o muzykę, o spokój. Czy to koniec relacji ojca i syna? Czy może dramatyczna próba ratowania reputacji? Jedno jest pewne, to już nie jest rodzinny konflikt, to medialna burza, która pochłonęła jedną z najbardziej rozpoznawalnych rodzin w Polsce. I choć Zenon Martyniuk próbuje zachować godność, jego słowa brzmią jak echo bólu, którego nie da się już ukryć. Przez lata rodzina Martyniuków była symbolem sukcesu i harmonii. Zenon, legenda sceny disco polo, idol tysięcy Polaków i jego syn Daniel, dziedzic słynnego nazwiska, który miał kontynuować muzyczne dziedzictwo ojca. Na zdjęciach z koncertów uśmiechnięci, w wywiadach pełni ciepła, w oczach opinii publicznej rodzina idealna. Ale ta fasada zaczęła pękać dawno temu. Coraz częstsze doniesienia o wybrykach Daniela, jego kłopotach z prawem, awanturach i skandalach alkoholowych zaczęły rzucać cień na cały wizerunek Zenona. Ten jednak milczał, nie komentował, nie potępiał, próbował chronić syna przed medialną burzą do czasu. Wszystko zmieniło się po ostatnim incydencie na pokładzie samolotu, który przeszedł do historii jako jeden z największych skandali w polskim showbiznesie. Daniel Martyniuk miał zachowywać się agresywnie wobec obsługi lotu, a jego nazwisko po raz kolejny znalazło się w nagłówkach tabloidów. Wideo z zajścia nagrane przez pasażera w ciągu kilku godzin obiegło całą Polskę. Internet eksplodował. Po raz pierwszy opinia publiczna nie współczuła już synowi Zenona, ale zaczęła pytać, gdzie jest ojciec. Zenon Martyniuk zniknął. Przez ponad tydzień nie wystąpił publicznie, nie odezwał się w mediach społecznościowych, odwołał nagrania i wywiady. W środowisku muzycznym mówiło się, że jest załamany, że unika kamer i że nie może uwierzyć, że to jego syn. Kiedy jednak presja mediów stała się zbyt duża, artysta postanowił przerwać milczenie. Jego wystąpienie w telewizji T V P Info stało się wydarzeniem dnia. Zenon pojawił się w studiu z widocznym napięciem, blady, wyraźnie zmęczony. Gdy dziennikarz zapytał go wprost o Daniela, na chwilę zapadła cisza, a potem padły słowa, które wstrząsnęły Polską. To nie ten syn, którego wychowałem.
Wypowiedź pełna bólu i żalu rozeszła się w sieci w ciągu minut. Dla wielu to był moment symboliczny. Ojciec, który przez lata milczał, wreszcie nie wytrzymał. Zenon nie ukrywał, że rozważa całkowite odcięcie kontaktu z Danielem. Nie mogę dalej milczeć, każdy ma granice, nawet ojciec, powiedział z wyraźnym drżeniem głosu. Źródła z jego otoczenia potwierdziły, że artysta chce skupić się wyłącznie na muzyce i zakończyć etap chaosu, który przyniósł mu syn. Bliski przyjaciel Martyniuka ujawnił w rozmowie z Faktem: Zenon nie śpi po nocach. Powtarza, że nie rozumie, jak Daniel mógł zniszczyć to, co razem budowali przez tyle lat. W mediach zawrzało. Gazety i portale prześcigały się w tytułach Rodzinny rozpad u Martyniuków. Zenon odcina się od syna. Król disco polo walczy o dobre imię. W sieci pojawiły się tysiące komentarzy. Jedni pisali: Zenon ma rację, musi chronić swoje nazwisko. Inni: jak ojciec może zostawić syna w takiej chwili? Dyskusje rozlały się na fora, programy śniadaniowe i serwisy informacyjne. W międzyczasie ujawniono kulisy rozmowy, którą Zenon miał odbyć z prawnikiem swojego managementu. Artysta miał powiedzieć: nie chcę, żeby nazwisko Martyniuk kojarzyło się z hańbą. To zdanie, choć nieoficjalne, momentalnie przedostało się do mediów i rozpętało kolejną falę komentarzy. Według osób z branży Zenon boi się, że skandal Daniela może zaszkodzić jego kontraktom koncertowym i reklamowym, a niektórzy sponsorzy już zapowiedzieli weryfikację umów. Wokalista zespołu Classic, przyjaciel Zenona, powiedział w jednym z wywiadów: Zenek to dobry człowiek, ale dziś jest między młotem a kowadłem. Z jednej strony syn, z drugiej całe jego życie, kariera, tysiące ludzi, którzy na niego patrzą. Słowa te tylko podsyciły emocje. W programach telewizyjnych pojawiają się eksperci od wizerunku, którzy analizują każde zdanie Zenona. To moment krytyczny. Jeśli teraz nie odetnie się od syna, straci wiarygodność, ocenia jeden z nich. Drugi dodaje, ale jeśli to zrobi, ludzie nazwą go bezdusznym. Na forach fanów disco polo trwa wojna komentarzy. Jedni piszą, że Daniel zasłużył na konsekwencje, inni wzywają do pojednania. Niech Zenon mu wybaczy, przecież to jego dziecko. Każdy post, każda wypowiedź Zenona staje się natychmiastowym wiralem. W środowisku muzycznym mówi się, że to największy kryzys w karierze Zenona Martyniuka. Choć oficjalnie nie zrezygnował z koncertów, jego najbliżsi przyznają, że odwołał kilka występów i ograniczył kontakty z mediami.
Widziano go samotnego, bez ochrony, w małym kościele niedaleko rodzinnego Białegostoku, gdzie, jak mówią parafianie, modlił się długo i w ciszy. Cała Polska patrzy teraz na rodzinę Martyniuków jak na filmowy dramat, pełen emocji, bólu i konfliktów. Ojciec, który przez lata milczał, dziś walczy o własne imię. Syn, który miał być jego dumą, stał się jego przekleństwem. I choć Zenon mówi, że potrzebuje spokoju, trudno uwierzyć, by ten spokój szybko nadszedł. Scena disco polo już nigdy nie będzie taka sama, a nazwisko Martyniuk znów znalazło się na ustach całej Polski. Tym razem nie z powodu muzyki, lecz rodzinnego dramatu, którego nikt nie potrafi zatrzymać. Daniel po skandalu całkowicie zniknął z życia publicznego. Jego telefon milczy, profile w mediach społecznościowych zostały usunięte, a znajomi odmawiają komentarza. Według niepotwierdzonych informacji miał opuścić Polskę i wyjechać do jednego z krajów Europy Zachodniej, gdzie próbuje zacząć wszystko od nowa. Niektórzy mówią o pobycie w prywatnym ośrodku terapeutycznym, inni twierdzą, że Daniel sam poprosił o pomoc, by odciąć się od przeszłości i oczyścić głowę. Jednak brak jakichkolwiek dowodów tylko potęguje plotki. W mediach panuje cisza, ale w internecie każdy dzień przynosi nowe spekulacje. Czy to ucieczka, czy świadoma próba odkupienia win? Tymczasem Zenon Martyniuk wrócił na scenę. Choć wznowił koncerty, widać, że nie jest już tym samym człowiekiem. Na jego twarzy pojawiła się zmęczona powaga, a w głosie cień smutku. Publiczność zauważyła, że podczas występów artysta unika utworów, które niegdyś dedykował rodzinie. Nie mówi o Danielu ani słowem. Na pytania dziennikarzy odpowiada krótko. Nie chcę wracać do tego tematu. Dla wielu fanów to znak, że rozdział ojciec-syn został definitywnie zamknięty. W kuluarach branży muzycznej krążą pogłoski, że Zenon miał otrzymać propozycję udziału w specjalnym programie telewizyjnym, w którym mógłby opowiedzieć o swojej drodze przez kryzys. Jednak jak dotąd konsekwentnie odmawia. Nie chcę, żeby moja rodzina była tematem publicznego spektaklu, miał powiedzieć jednemu z producentów. To stanowisko tylko wzmocniło wizerunek Zenona jako artysty, który walczy o zachowanie godności w świecie, gdzie każdy dramat staje się treścią nagłówków. Fani, choć wciąż wierni, czują niepokój. Na forach i grupach poświęconych disco polo pojawiają się komentarze pełne tęsknoty. Zenek wygląda, jakby śpiewał z bólem w sercu. W sieci krąży nagranie z jednego z jego ostatnich koncertów, na którym w trakcie piosenki Życie to są chwile wokalista przerywa śpiew i spuszcza wzrok, jakby wspomnienia go przytłoczyły. Widownia milknie, a potem rozlega się burza oklasków.
Gest wsparcia dla człowieka, który mimo wszystkiego wciąż stoi na scenie. Media próbują dotrzeć do prawdy, ale rodzina Martyniuków milczy. Żona Zenona, Danuta, nie udziela wywiadów, a w bliskim otoczeniu panuje dyscyplina, żadnych przecieków, żadnych komentarzy. Dziennikarze opisują to jako mur ciszy, który ma chronić to, co zostało z prywatności jednej z najbardziej rozpoznawalnych rodzin w Polsce. W miarę upływu tygodni coraz więcej osób zaczyna zadawać pytanie, czy Zenon kiedykolwiek zdoła wybaczyć synowi? Czy publiczne przeprosiny Daniela mogłyby coś zmienić? A może granica została przekroczona bezpowrotnie? Znajomi muzyka są podzieleni. Jedni mówią, że w głębi duszy Zenon wciąż czeka na pojednanie, inni twierdzą, że decyzja o odcięciu kontaktu była ostateczna. Wśród fanów pojawiły się petycje i listy otwarte, w których proszą artystę, by dał synowi drugą szansę. Niektórzy sugerują, że taki gest mógłby mieć nawet wymiar symboliczny. Byłby znakiem, że po wszystkich burzach wciąż można odbudować to, co zniszczone. Ale sam Zenon konsekwentnie unika tematu. Każde jego milczenie tylko podsyca emocje. Dla opinii publicznej to już nie tylko rodzinny dramat, lecz metafora, opowieść o ojcu i synu, o dumie i upadku, o granicach przebaczenia. Polska patrzy na ten konflikt z mieszaniną współczucia i fascynacji. Wszyscy zadają to samo pytanie. Czy nadejdzie dzień, w którym Zenon i Daniel znów staną obok siebie? A może historia Martyniuków stanie się ostrzeżeniem, że nawet największa miłość rodzinna nie jest w stanie przetrwać ciężaru publicznego wstydu? Gdy emocje zaczynały już powoli opadać, media dotarły do informacji, która ponownie rozgrzała opinię publiczną. W jednym z programów śledczych ujawniono, że Daniel Martyniuk, mimo zniknięcia z przestrzeni medialnej, miał ostatnio skontaktować się z jednym z dawnych współpracowników ojca. Według źródła rozmowa trwała zaledwie kilka minut, ale padły w niej słowa, które zmroziły wszystkich. Powiedz tacie, że jeszcze się spotkamy, nie w mediach, tylko w prawdziwym życiu. Nie wiadomo, czy była to zapowiedź pojednania, czy raczej znak, że konflikt w rodzinie Martyniuków dopiero wchodzi w nową fazę. Reporterzy próbują potwierdzić, czy do kontaktu rzeczywiście doszło, ale żadna ze stron nie chce komentować sprawy. Zenon Martyniuk, zapytany przez dziennikarza po jednym z koncertów, odpowiedział krótko: Nie będę komentował spraw rodzinnych, życzę synowi spokoju.
To zdanie, choć dyplomatyczne, natychmiast zostało odczytane przez media jako sygnał, że coś się zmienia. Czyżby po miesiącach milczenia w sercu ojca tliła się iskra nadziei na przebaczenie? Internet zareagował błyskawicznie. W sieci pojawiły się nagłówki w stylu Zenon łamie ciszę? Czy Daniel wróci do domu? A pod nimi setki komentarzy. Jedni pisali o nadziei i miłości ojcowskiej, inni o cynicznej grze wizerunkowej. Niektórzy zauważyli, że w ostatnich dniach Zenon dodał do swojego repertuaru piosenkę Nie zapomnę nigdy, której nie wykonywał od wielu lat. Czy to tylko przypadek, czy ukryte przesłanie do syna? Media śledcze idą dalej. Dziennikarze portalu Super Express dotarli do informacji, że Daniel może przygotowywać własne oświadczenie dla opinii publicznej, być może w formie wywiadu lub listu otwartego. Podobno ma w nim wyrazić skruchę i wziąć pełną odpowiedzialność za swoje błędy. Jeśli to prawda, taki gest mógłby zmienić wszystko. Byłby to pierwszy krok do pojednania i być może pierwszy moment od miesięcy, w którym nazwisko Martyniuk znów pojawiłoby się w kontekście nadziei, a nie skandalu. Ale są też tacy, którzy ostrzegają, że nie należy ufać w tak łatwe zakończenia. Jeden z publicystów napisał: Rodzina Martyniuków to teraz teatr emocji, a każda scena grana jest na oczach milionów. Prawdziwe uczucia trudno odróżnić od wizerunkowych gestów. Trudno się z tym nie zgodzić. W epoce, w której każda łza może stać się nagłówkiem, nawet najintymniejsze słowa ojca i syna stają się częścią medialnego spektaklu. Dla wielu Polaków historia Martyniuków to nie tylko opowieść o sławie i upadku, to lustro, w którym odbija się współczesna Polska. Kraj, w którym bohaterowie wczorajszego dnia stają się antybohaterami dzisiejszego, a dramaty rodzinne zamieniają się w ogólnonarodowe emocje. To również przypomnienie, że za światłem reflektorów kryje się człowiek z jego bólem, wstydem i tęsknotą. Czy Zenon i Daniel znajdą w sobie siłę, by ponownie porozmawiać, nie jako gwiazda i skandalista, lecz jako ojciec i syn? Czy Polska będzie świadkiem pojednania, na które czekają miliony fanów? A może to tylko cisza przed kolejną burzą, która na nowo roztrzaska obraz rodziny Martyniuków? Jedno jest pewne. Ta historia jeszcze się nie skończyła. Każde nowe zdanie, każdy gest, każde spojrzenie Zenona na scenie i każdy ruch Daniela w sieci może stać się początkiem nowego rozdziału. Jeśli chcesz poznać kolejne sensacyjne informacje o tym, co naprawdę dzieje się za kulisami życia rodziny Martyniuków, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i włącz powiadomienia. Już w następnym materiale ujawnimy szczegóły rozmowy, która może zmienić